Siemano mordy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dajcie znać, jak tam po weekendzie. Czy czekacie na mecze półfinałowe, jeśli chodzi o Mistrzostwa Europy, bo dzisiaj tematycznie zrobimy sobie taki drafcik, więc smacznego, jak coś dobrego jecie, lecimy z odcinkiem. I zanim przejdziemy do układania tego draftu i do dzisiejszego odcinka, to pragnę wam przypomnieć, że partnerem dzisiejszego materiału jest Betclic, u którego wciąż obowiązuje oferta dotycząca gry bez podatku. A więcej szczegółów na temat gry bez podatku znajdziecie w linku na dole. Tam też traficie na więcej szczegółów, jeśli chodzi o informacje dotyczące kodu LACHU. Tutaj natomiast wybrałem sobie dwa zdarzenia, dwa półfinały. Trzymam kciuki przede wszystkim za Hiszpanów oraz za Holendrów. Mam nadzieję, że Anglicy w końcu odpadną. Dajcie znać, czy wy się zgadzacie, czy jednak myślicie, że może Francja, Anglia to będzie finał. Oby nie, bo coś czuję, że to byłby dramat do oglądania. Pamiętajcie również, że w ofercie Betclic znajdziecie najlepsze ligi świata, przede wszystkim Ligę Mistrzów, Ligę Europy, Ligę Konferencji, na wyłączność, co ważne, Fame MMA i wiele, wiele innych rzeczy. Nie zapomnijcie, że jeśli to wy zdecydujecie się obstawiać jakieś wydarzenia, przede wszystkim róbcie to odpowiedzialnie i za niewysokie stawki. Obstawiać mogą jedynie osoby pełnoletnie, zajrzyjcie do opisu po więcej informacji, a teraz przechodzimy już do odcinka i układamy draft dzisiejszy. Zaczynamy zabawę w takim razie i zobaczmy, kto nam się tutaj trafi na początek. André? Dobra, niech to będzie André po prostu, reprezentacja Francji. Ich pierwszy zawodnik w moim składzie. Tu nie możemy wybrać nikogo, więc weźmy najsłabszego, niech to będzie Musiala. Przechodzimy dalej. Kto na ataku? Kto będzie naszym napastnikiem? Średnio to na razie wygląda, <laughs> naprawdę. Wyobraźcie sobie, że mamy lipiec, nie? Mamy lipiec prawie połowę i te drafty tak wyglądają. Smith 90, dobra, to jest ikona, którą ja sobie wybiorę, jest reprezentacja Anglii, więc się zgadza wszystko. W środku Bonmati 97, mamy Hiszpanię. Przydałby się ktoś z Holandii, może jakiś Gullit. Xavi, szkoda, że nie w tej lepszej wersji. Wiecie co? Zaryzykuję. Ja coś czuję, że ten Xavi pojawi się właśnie w lepszej wersji i za chwilę będę go miał w składzie. Zobaczmy, czy się udało, czy nie. Stones 97. Mamy reprezentanta Anglii, który na środku obrony naprawdę będzie wyglądał potężnie. Obok niego tu <laughs> Blind ma 35 tempa, więc weźmy sobie może Todibo. Aczkolwiek nie wiem, czy mamy już kogoś z Holandii, czy nie. Trent na prawej stronie. Nie mamy jeszcze nikogo z Holandii, o tym muszę pamiętać. Trenta dajemy na prawą stronę. Na razie ta pomoc i obrona wygląda lepiej niż atak. Na lewej stronie może być Jordi Alba albo Hernandez. Loco też mógłby być. Hernandez ma chyba lepszą wersję, więc weźmy Loco. Wszystko się zgadza, tylko nie ma na razie Holendrów, no ale nikt fajny mi tutaj się nie pojawił. Na bramkę kto? Czekajcie, zobaczmy sobie na wzrost. 6,2, 6,8, dobra. To zróbmy to w ten sposób. Sporo Francuzów, no ale to mnie w sumie nie dziwi, bo Francuzi akurat karty mają bardzo dobre, jeśli chodzi o Ultimate Team. Sprawdzamy dalej. Co my tutaj mamy? Dalej jest lipa, więc bierzmy to, co obojętne.
I mamy Kyliana Mbappé, dobra. Jest Mbappé, <laughs> tak, a propos Francji, kolejny Francuz, ale Mbappé w ataku jak najbardziej się przyda. Dajcie mi jakiegoś fajnego Holendra. Na przykład. Dziękuję bardzo. I cyk, można go dać sobie tutaj. Bonmati mogłaby tutaj na Kam iść, ale jeszcze poczekam, bo może jakiś Cruyff by się trafił, albo ktoś taki. Frimpong na prawej stronie obrony, albo Bompastor na lewej. Dobra, weźmy Frimponga, bo jednak mało mam trochę, mało mam tych zawodników z reprezentacji Holandii. Dlatego chciałbym sobie to uzupełnić. Tutaj jest to bez różnicy. Szukamy kolejnych. Cafu, no jednak nie. Ale weźmy Cafu, niech sobie na ławce siedzi. Kogoś na Kama fajnie byłoby trafić. Dobra, jest tylko chyba jedna opcja, tak. Jest jedna opcja i to wątpię, żeby ona zagrała. Więc coś z przodu jeszcze przydałoby się zmienić. Zinedine Zidane 96. Albo Nico Williams, tylko Nico Williams tutaj mi nie pasuje, więc Zidane na SPO idealnie. Mamy Francuzów, mamy Holendrów, mamy Hiszpanów, mamy Anglików. Na razie zgadza się to jak najbardziej i zobaczmy. Kolejny nasz wybór. O, jak ja bym chciał, żebym mógł teraz Zalewskiego wybierać. Arda Güler, swoją drogą, świetny występ na Euro, to trzeba przyznać. Weźmy tak po prostu serduszko najbliżej do Zalewskiego z reprezentacji Polski, więc i tak tutaj nie zagra i tak, ale niech sobie siedzi na ławce rezerwowych. Szukamy kogoś jeszcze, ale wątpię, że będzie ktoś jakiś niesamowity. Tutaj jeszcze Kimpembe mógłby w sumie zagrać, ale weźmy tak, żeby była angielska obrona i tutaj White'a można wrzucić, a Trenta można dać na CM-a. I to by nie było głupie w tym momencie. Ostatni wybór to bramkarz rezerwowy i to nawet dosłownie rezerwowy, bo nie zagra. Tak to wygląda i myślę, że naprawdę nie jest źle, że wyszło bardzo spoko. Zobaczmy, jak to wygląda. Skład mojego przeciwnika: Ter Stegen na bramce, Stones, Carlos, Chiesa, Nkunku. Okej, jak na ten moment gry to ten skład nie jest jakiś turbo dobry. Zobaczymy, jak będzie grał. To powinna być bramka na 1-0 i tak też się stało. Pani Smith strzela pierwszego gola w dzisiejszym drafcie. Ale bezsens, ale bezsens, zamieszanie, jakieś odbitki. Koniec końców Mbappé trafia na 2-0, no ale nie lubię takich bramek.
Kylian Mbappe.
Ale to ładnie zrobił. Ej, tego się nie spodziewałem. Sonem wykręcił.
Goal for the Spartans, number 22, Hung Min.
Nice. Chyba a nie, nie przedobrzyłem. Pięknie to się udało zagrać. Zidane na 3-1. Super asysta od Mbappé. Francuz do Francuza. Patrzcie, jak się zrozumieli ładnie. No co mu strzelę bramkę taką, że miał dwie przewagi, to mi strzela następną.
Goal for Spartans, number 2, Christopher Nkunku.
Skubany.
Ale ładnie, ale ładnie. Nie wiem, czy ona ma 5 gwiazdek słabszej nogi, czy nie, ale super to wykończyła z lewej. Ale wyklikane, drodzy widzowie! 5-2, czyżby to był rage quit? Zobaczmy, wydaje mi się, że to już będzie opuszczenie. Tak jest, wyjście z meczu przez naszego przeciwnika. 5-2, runda numer 2 przed nami. Jako mały przerywnik otworzymy sobie paczkę 86+ razy 2 i zobaczmy, kto będzie w środku. Nikt ciekawy, to już wiem, to są zwykłe karty, więc można sobie to skipnąć. Renard i Schiller. Runda numer 2 na bramce Ederson Desailly, w środku Zidane, jeszcze tutaj Adeyemi. Dobrze, że Adeyemi jest szybki i tyle. A Nico Williams na boku. Swoją drogą mam nadzieję, że Nico Williams nie przejdzie do Barcelony, bo jeśli tak się stanie, to nie będzie dobrze. On i Yamal na bokach. To może być coś, co będzie śmigać niesamowicie. Zresztą w reprezentacji już widać, jak to wygląda. Przyjąć, strzelić, wyjąć z bramki. Dziękuję. 1-0. Pani Smith. Oj, nie podoba mi się ta kontra. Tak powiedziałem, Adeyemi jest szybki i <laughs> podał do środka. Ajajaj, widzicie? Mogło być 2-0, ale Trent zepsuł. Mamy 1-1. Ale na raz poszedł. Okej, warto zapisać, zapamiętać, że przeciwnik w obronie idzie na raz czasem.
Goal for the visitors, number 10, Kylian Mbappe.
Spalony czy nie? Chyba nie, ale znów to nie wpadło! Dobra, musiałem naprawić swoje błędy. Kylian Mbappé nawet w zwykłej wersji daje radę w lipcu.
Goal for the visitors, number 10, Kylian Mbappe.
To jest klasyka. Nie było tu spalonego? Ja sobie tak odegrałem for fun, bo stwierdziłem, dobra, i tak będzie spalony, więc można sobie tak kliknąć. No to nieźle, niezła asysta wyszła. Kiedyś jak Guti. Kto pamięta, to dajcie znać. Ale gościu poszedł, to się nazywa piękny kick-offek. I mamy 4-2, niestety. Adeyemi, ale trafił tym razem. Dobrze, że w finale nie trafił. Kylian. Cyk, skrzyżaczka na 5-2, ale bramkarzem to on wychodzi aż chyba za szybko czasem.
Goal for the visitors, number 10.
Mamy 6-2. Gramy dalej, czy jednak rage quit? Gramy dalej. 7, gramy dalej, czy jednak wychodzimy? Gramy dalej.
8-2, kto da więcej? Kurczę, jeszcze zmiany zrobił przed chwilą w ogóle, no czyli będzie odrabiane.
10, Kylian Mbappe.
Koniec tego spotkania, 12-2, już tak sobie po prostu biegałem, strzelałem, czekałem, aż mecz się skończy, on jeszcze zmiany robił kolejne. Najważniejsze, że meldujemy się w rundzie numer 3 i otwórzmy sobie teraz kolejną paczkę. Kolejny mecz za nami, więc przed nami kolejna paczka 86 plus razy 2. Czy tym razem będzie coś specjalnego? Znowu nie, znowu tylko zwykłe. Hiszpania CM, no nie, to można sobie skipnąć. Ojojoj, Parejo i Little. Co my tutaj mamy? Oj, to jest zdecydowanie najlepszy skład, na jaki dzisiaj trafiam, ale czy to będzie najlepszy, w sensie najlepiej grający przeciwnik, to się okaże. Przesunięty dobrze bramkarz, ale co z tego? 1-0, muszę przyznać, że on naprawdę gra fajnie. I będzie mi ciężko ten mecz ugrać, ale spróbujemy. Zobaczymy, czy się uda. Nie, no to jest ciężka misja. Oj, to jest rzut karny! To musi być jedenastka, żółta kartka jeszcze na pewno. Ale dobra, spróbujmy to. Kylian Mbappé mocno w lewy górny róg. Bez szans, żeby to wyjąć. No nie. Nie dość, że kick-off, to jeszcze z praktycznie zerowego kąta coś takiego mu wchodzi. Z zewniaka. Cały czas tą stroną mi tak wjeżdża. Nie mogę sobie z tym poradzić. 4-1 do przerwy, a może być jeszcze więcej zaraz.
Goal for the Vipers.
<laughs> 4-2, Kylian Mbappé, no próbuję jeszcze jakkolwiek walczyć, ale naprawdę jest mi ciężko powstrzymać te jego ataki skrzydłami. Bardzo dobrze to robi, no zobaczcie teraz. Próbuję tutaj zatrzymać tego Kwarę. Aj, 5-2 w 70 prawie minucie. Zinedine Zidane 97. Chyba to już jest GG, widzowie. Wydaje mi się, że tu już ciężko będzie to ugrać. Dwie bramki to jeszcze liczyłem, że może się uda, ale trzy. Mamy koniec tego spotkania, odpadamy w półfinale, więc a propos półfinałowego draftu w dzisiejszym odcinku, no to odpadamy też w półfinale. Ale teraz otworzę sobie jeszcze jedną paczkę do 3 razy sztuka. Jak to mówią, do 3 razy sztuka. Dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiejszy odcinek. 3 <laughs> razy dostałem same goldy. Widzimy się jutro, mordki, po prostu. I prawdopodobnie dzisiaj wieczorem jeszcze na streamie będziemy kończyli FUT Champions. Podwójny walkout w środku Trent i Gündogan. Na razie i elo.